XL.
To w ogóle. Ej.
O, a ty masz Elkę, Mikola.
Tak, ja miałem XL i nie wszedłem, ja chłopie, to ty to... Ja Elkę, a też masz Elkę? No to
Oddychaj. I się robi ten napis.
Marlenka dobrze, bo kolor czarny się zrobił jako szary.
Tak, tak, ale Moonfin się bardzo rozciągnął.
Przyjął na szybko tego większego? Czy to są o dwa numery?
Artur będzie miał włosy.
Mam ci mówić. Nie znałeś mnie od tej strony?
I to nie byle jakie.
Pa. Nie byle jakie, zobacz.
Pa. Ale patrz jaką wprawę ma.
Zobacz, loki koki. Ruchy kocie.
Ci powiem, że tak po dwóch browarach to bym się kręcił nawet koło ciebie, ty.
Nazywam się Krystian Wawrzyniak, koniec. Lubię sobie wypić. <laughs> Co jeszcze mam mówić? Gustaw, podpowiadaj. Łowisko Maślanka jest to kompleks czterech stawów pohodowlanych. Od 2016 roku jako gospodarze łowiska Maślanka, jako właściciele zaczęliśmy inwestować w wędkarstwo, żeby rozwijać metody tutaj federowe i karpiowe. Ci, którzy tutaj uczęszczali wcześniej, wiedzą, że te stawy były bardzo zaniedbane. Na początku skupiliśmy się na uruchomieniu pierwszego zbiornika, takiego tutaj, który widzimy, dwuhektarowego. Z biegiem czasu łowisko rozpromowało się i postanowiliśmy uruchomić dodatkowy zbiornik karpiowy o powierzchni 2,5 hektara, zbiornik karpiowy o nazwie No Kill. W związku z coraz większą modą na federową technikę łowienia, zbiornik zrobił się tak atrakcyjny dla wędkarzy federowych, że po prostu zaczęło brakować nam miejsca. I postanowiliśmy w tym sezonie połączyć dwa zbiorniki, stary zbiornik karpiowy No Kill i ten rekreacyjny, który używaliśmy, dwuhektarowy, w jedną całość, żeby zbiornik miał powierzchnię ponad 4 hektarów i uruchomić dodatkowy, ostatni zbiornik, który był bardzo zarośnięty trzcinami i takimi różnymi zielskami, wyczyścić go i uruchomić dla karpiarzy największy zbiornik, jaki mamy, 5-hektarowy zbiornik no-kill, typowo karpiowy, w którym oczywiście mamy 10 pomostów, dostęp do wody bieżącej, dostęp do prądu i do sieci Wi-Fi. Kolejnym bardzo dużym krokiem w kierunku rozwoju łowiska i wędkarstwa w okolicy jest stworzenie bardzo dużego projektu pod tytułem moonfin.pl, czyli to jest sklep wędkarski z markami takimi premium, gdzie ściągnęliśmy naprawdę czołówkę takich wędkarzy z Polski, którzy będą pracowali w tym sklepie z fachową obsługą, z fachowym naprawdę doradztwem. Kolejnym etapem rozszerzenia naszej działalności związanej ze sklepem wędkarskim jest stworzenie kanału na YouTubie, na którym cenne porady znajdą jak i początkujący, tak i zaawansowani wędkarze. Materiały będą współtworzyły takie osoby jak Artur Matczak, Mariusz Nowak, Marcin Tokarz, Marlena Matczak, które za chwilę opowiedzą Wam więcej o tym projekcie.
Nowy projekt, nowy sklep, nowe wyzwania, nowe pomysły. No my już jesteśmy w branży jakiś czas, znamy temat, przede wszystkim jesteśmy wędkarzami i co najważniejsze dla nas, wszystko kręci się wokół ryb, wokół wędkowania i to w zasadzie jest dla nas najważniejsze. Właśnie dlatego to robimy, po prostu kochamy łowić ryby i dlatego tu jesteśmy, ale najważniejszym celem dla nas w tej chwili jest właśnie nowy projekt salonu wędkarskiego Moonfin.
który już niebawem odpali, mam nadzieję, z pompą. Będzie to naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości salon z fajnym sprzętem, z wieloma markami, ale to już o tym pewnie czytaliście w mediach gdzieś. Co mogę powiedzieć? No, jak widzicie, piękne łowisko, piękne sportowe łowisko, 80 ludzi, to też jest częścią tego projektu. No i nasze skromne osoby, które tutaj się pojawiły po to, żeby właśnie dawać z siebie to, co najlepsze, pokazywać to, co najlepsze, dzielić się swoimi spostrzeżeniami z Wami na łamach naszego kanału, który też jest częścią tego projektu. Także serdecznie zapraszamy. Już niebawem będzie tego więcej, będzie wszystko jaśniejsze. Na razie czeka nas dużo pracy, ale jak widzicie, w przerwie od pracy są też ryby. Muszą być, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam.
Cześć, witam Was w nowym projekcie, jakim jest salon wędkarski Moonfin, w którym będę miał przyjemność Was gościć, służyć pomocą. Do zobaczenia niebawem. Zapraszam.
MoonfinTV uważam za otwarty.